Witam Państwa serdecznie w następnym wydaniu Norwid News. Ja nazywam się Borys Połeć, a ze mną jest...
Julia Zielonka.
Gdzie jest ten pies?
Już wkrótce na kieleckiej Kadzielni powstanie nowa kawiarnia, która urozmaici czas nie tylko tym chcącym się zrelaksować, ale również będzie miejscem szkoleń.
Słynne niebo Kielc, czyli instalacja lustra na placu Najświętszej Maryi Panny, została zabezpieczona łańcuchem na okres zimowy w obawie przed poślizgnięciem się przechodniów.
Kielce dwa tysiące sto dwadzieścia pięć, miasto przyszłości. Debata poprowadzona przez Miłosza Malca odbędzie się dwudziestego dziewiątego listopada w Urban Labie.
Już w tą sobotę, dwudziestego dziewiątego listopada, podejmujemy u siebie Cracovię Kraków. Wszyscy lecimy na mecz. Bilety są do kupienia na oficjalnej stronie Korony Kielce oraz w sklepie kibica D trzy G. Korona Kielce!
W środę dwudziestego szóstego listopada w dziewiątej kolejce fazy grupowej Ligi Mistrzów Industria Kielce pokonała Dynamo Bukareszt trzydzieści cztery do trzydziestu dwóch. Mecz był pełen emocji i zwrotów akcji, a wynik powinien zapewnić naszym zawodnikom awans.
No halo Jessica! Pamiętasz, że chciałaś nowy dywan kupić, nie? No, to tego, targi Hurtidetal są teraz szóstego i siódmego grudnia. <laughs> Tak, tak, od dziesiątej do siedemnastej na terenie Instytutu Designu w Kielcach. Mhm, tak, jestem pewna, nie bój się. Nie, no nie martw się, wejście jest bezpłatne, więc zapraszamy. Do tego, buźka!
czwartego grudnia w Kielcach odbędzie się święto górników, Barbórka. Pochód przejdzie przez ulicę Sienkiewicza w akompaniamencie orkiestry.
Czy wierzy pan w reinkarnację? Nie. A dlaczego pyta pan, panie doktorze? No bo już chyba najwyższa pora, żeby pan zaczął.
Widzimy się w następnym wydaniu Norwid News.